Cześć, witajcie w prezentacji najnowszego Minecrafta z wersji 1.2.2. Dzisiaj pokażę wam, jakie zmiany wprowadzono w tym update'cie. Najwięcej zmian dotyczy wiosek NPC, ponieważ na przykład wieśniaków, którzy mają teraz lepszą troszkę inteligencję. Zobaczcie. Wszedł sam sobie do domku. Prawda, nie wszyscy mają takie uprzywilejowanie. Ten sobie zmienił kubraczek, brawo. Gdzieś tutaj widziałem jeszcze takiego w białym fartuszku. O, proszę. Widzicie, przebierają się jak chcą. Otwierają sami sobie drzwi. Dobrze. Kolejną rzeczą jest ten oto pan, który to jest golemem, dużym golemem, nie wiem jak go nazwać, duży golem niech będzie, niech pozostanie dużym golemem. On to jest obrońca wioski. Ojeju! Daj kwiatuszka. Jakie to romantyczne. Ten pan oddał kwiatuszka i się ucieszył. On jest obrońcą wioski. Zobaczcie, co on robi z zombiem. Zmiata go z powierzchni ziemi. Zombie przed nim uciekają. A zobaczmy jak ze szkieletem. Tak samo. Jest on wytrzymały. Zobaczcie, jak ucieka przed nim. Takiego oto pana możemy sobie skraftować w taki też sposób i on będzie wtedy służył nam. Widzieliście? Tak. I kładziemy dynię. Służysz dla nas. Kolejną rzeczą dodano jest to, że NPC mogą mieć dzieci. Niestety nie udało mi się tutaj przyuważyć żadnego, ale mam nadzieję, że wam spodobają się te słodkie małe stworki. Zmieniono aktywację drzwi. Nie wiem jeszcze dokładnie, na czym polega, ale zaraz zobaczymy. Już normalnie możemy wchodzić, wychodzić i drzwi będą powracały do normalnej formy. Kolejna nowinka na pewno ucieszy fanów parkurów. Z powrotem możemy stać na drabinkach. Limit wysokości świata zwiększono z poziomu 128 do poziomu 256, co na pewno ucieszy wszystkich. Jeżeli komuś się nie podoba, niech po prostu nie korzysta.
Do gry dodano duży, wielki biom, biom dżunglowy, w którym możemy znaleźć, no właśnie, o tym za chwilkę. Specjalnie dla tego biomu dodano nowe drewno i nowe liście, co na pewno uprzyjemni widok tej gry. Dodano także nową sadzonkę, która prezentuje się tak. Od teraz możemy wspinać się po lianach. Dodano do gry oceloty. Ja wam pokażę ich magię. Musimy być bardzo ostrożni podchodząc do ocelota, ponieważ jest on bardzo płochliwy. O, tam jest. Muszę trzymać w ręku rybę. Popatrzcie, jak uciekł przez moje roztargnienie. Patrzcie, jak ucieka. To jest mój kotek, już oswojony. Ja sobie tutaj przywołam. No, oswajanie ocelota. O, idzie, patrzcie. Uciekł. Wykonałem gwałtowny ruch. O, idzie, idzie, idzie. Nie ruszamy myszką. Odchodzi bardzo ostrożnie. Zamienia nam się w kotka i są dwa rodzaje kotków. Taki i taki czarny. I mamy teraz oba rodzaje kotków, które... Zaraz zobaczycie, jaką mają właściwość. Odpędzają nam creepery. Widzicie? Do gry dodano rozmnażanie wilczków. Kochajcie się. Będzie mały wilczek! Z ogromną głową. W trybie kreatywnym została dodana zaklęta butelka, która daje nam expa. Do gry dodano lampę. Dodano losowy drop z mobów. Nie wiem, czy będę miał zaszczyt tego doznać. Spawnujemy sobie trochę zombich. Zobaczymy, czy moglibyście usiąść.
Jeden z drugim. Od ciebie mogę posadzić? Nie wiem. Dobra. Siadaj. Widzicie? Sztabka żelaza. Wypadają także hełmy, zbroje i buty. Nowa tekstura kamiennej cegły. Zwiększono inteligencję stworków. Tutaj demonstruję. Przypuśćmy, że to będzie zombie. Walnę go. Patrzcie, wymija przeszkody. Od teraz zombie mogą wyważać nam drzwi. I to chyba tyle z tego snapshota. Mam nadzieję, że snapshot wam... Przepraszam, jaki snapshot? <laughs> Aktualizacja wam się podobała. A więc komentujcie, subskrybujcie, łapka w górę, jeżeli się podobało i do zobaczenia.